Dlatego trzeba się wyprowadzać jak najszybciej. Tylko nie mówcie moim rodzicom, bo oni nie mogą o tym wiedzieć, bo oni mówią tak. Mateusz, dopóki ty kurwa, zrób kurwa loada. Per, dzięki za 8 zł. Bo jak mój tata słyszy, że ja chcę się wyprowadzić, to jest tak. Mateusz, czy ciebie popierdoliło? Znowu do końca? Znowu się odklejasz? Dokąd? Chuj wie, jak najdalej stąd. Bo pamiętajcie o tym, że jak ja chcę robić YouTube'a, to ja muszę kurwa, wiecie, z kimś go robić, bo ja jestem osobą, która lubi mieć interakcję z drugą osobą. Z kimś, z kogo mogę się śmiać. Ta osoba może się śmiać ze mnie. Nie patrzcie kurwa na gameplay w tym momencie, bo to jest wyjebane, ja sobie klikam po prostu. Teraz wam mówię świętą prawdę, jaka jest. Ja, żeby robić... All combo. Żeby robić content, to muszę mieć... Oj, wszyscy się wyjebali, a ja sobie gram. Muszę mieć kilka osób wokół siebie, tak? A w Szczecinie kurwa nie mam takich osób. Więc no trzeba wypierdalać.